Państwo, na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja pięćset pięćdziesiąt dziewięć ze zmianami. Otwieram pięćdziesiątą dziewiątą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Leśnej w dniu trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dzisiejszą nadzwyczajną sesję zwołałam na pisemny wniosek pana burmistrza Leśnej w celu podjęcia uchwał w sprawie dopłat do taryf dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzenia ścieków na okres od dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest to projekt numer trzysta osiemdziesiąt sześć przez dwadzieścia dwa. Jeżeli chodzi o treść wniosku, na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja pięćset pięćdziesiąt dziewięć ze zmianami, wnoszę o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Leśnej. Zwołanie sesji podyktowane jest koniecznością podjęcia uchwały w sprawie dopłat do taryf dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzenia ścieków na okres od dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Podjęcie wyżej wymienionej uchwały wynika z konieczności zastosowania dopłat do taryf dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzenia ścieków, co jest korzystne finansowo dla odbiorców usługi.
Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy trzynastu radnych, co stanowi kworum upoważniające Radę do podejmowania prawomocnych uchwał na dzisiejszych obradach. Bardzo serdecznie witam, dziękuję za przybycie. Już teraz może na siedząco pozwolę sobie przytoczyć Państwu dzisiejszy porządek obrad zgodnie z zawiadomieniem przedstawia się następująco. Punkt pierwszy. Stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie dopłat do taryf dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzenia ścieków na okres od dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Projekt numer trzysta osiemdziesiąt sześć przez dwadzieścia dwa. Punkt trzeci. Zamknięcie obrad. Czy Państwo radni bądź też Pan Burmistrz mają inne propozycje do przedstawionego porządku obrad?
Ja, ja bym prosił jeszcze o wniesienie do, o rozszerzenie porządku obrad, po, po, które jest podyktowane koniecznością podjęcia uchwał w sprawie zmiany budżetu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok i w sprawie zmiany uchwały wieloletniej prognozy finansowej gminy Leśna. I podjęcie tych dwóch dodatkowych uchwał wynika z konieczności zwiększenia wartości zadania inwestycyjnego pod tytułem re-, remont i przebudowa dwor-, budynku dworca kolejowego celem utworzenia Centrum Produktu Lokalnego o kwotę trzystu trzydziestu tysięcy złotych z uwagi na konieczność zawarcia umowy na pełnienie funkcji inspektora nadzoru inwestorskiego oraz nadzoru autorskiego w ramach wyżej wymienionego zadania. Po otwarciu ofert przetargowym w dniu dwudziestego ósmego grudnia zaplanowana kwota na dane zadanie okazała się niewystarczająca na zawarcie wyżej wymienionych umów i tutaj z tego co wiem już było to omawiane przed, przed chwilą na komisji.
Tak. Bardzo dziękuję. W takim bądź razie przystąpimy do głosowania nad przyjęciem poprawki o rozszerzenie porządku obrad. Przytoczę tylko Państwu, że głosowanie nie jest możliwe za pomocą urządzeń elektronicznych, w związku z tym zgodnie z paragrafem pięćdziesiąt siedem ustęp drugi Statutu Gminy Leśna przeprowadzamy głosowanie imienne, które jest przeprowadzane w taki sposób, że radni kolejno w porządku alfabetycznym są wyczytywani przez pana przewodniczącego, e, który dokonuje na liście imiennego głosowania adnotacji za, przeciw, wstrzymał się przy nazwisku radnego i ustalamy wynik głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem, za rozszerzeniem porządku obrad o przytoczoną tu przez pana burmistrza poprawkę do porządku obrad? Czyli
Borysiewicz Leszek.
Za.
Borysiewicz Małgorzata.
za.
Cichocka Kudziko Beata.
Za.
Czeczot Robert.
Za.
Duś Piotr.
Za.
Hałas Anna.
Za.
Kalińska Wioleta.
Za.
Kopka Łukasz.
Za.
Męcina Katarzyna.
Za.
Solski Krzysztof. Straszak Walter za. Yy, Sztuba Wioleta i Wójcik Paulina.
Za.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada przyjęła jednogłośnie zgłoszoną poprawkę o rozszerzenie porządku obrad. Przystępujemy do głosowania nad y, przyjęciem porządku obrad y, w, z poprawką.
Borysiewicz Leszek.
Za.
Borysiewicz Małgorzata.
Za.
Cichocka Kudziko Beata.
Za.
Czeczot Robert.
Za.
Duś Piotr.
Za.
Hałas Anna.
Za.
Kalińska Wioleta.
Za.
Kopka Łukasz.
Za.
Męcina Katarzyna.
Za.
Solski Krzysztof, Straszak Walter za, Sztuba Wioleta i Wójcik Paulina.
Za. Za.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że porządek obrad ze zmianami został przyjęty przez Radę jednogłośnie i chciałabym Państwu przedstawić, jak będzie wyglądał. Punkt pierwszy. Stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie dopłat do taryf dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzenia ścieków na okres od dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Leśna. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I punkt, punkt piąty. Zamknięcie obrad. Przechodzimy do punktu drugiego. Bardzo proszę pana, jeżeli chodzi o y, projekt uchwały trzysta osiemdziesiąt sześć przez dwadzieścia dwa. Było to omawiane na komisji przed chwilą, była wspól-, posiedzenie wspólnej komisji przed sesją. Projekt był szczegółowo, wydaje mi się, omówiony. Ale zadam pytanie, czy Państwo radni jeszcze co do projektu trzysta osiemdziesiąt sześć przez dwadzieścia dwa w sprawie dopłat do taryf dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzenia ścieków za, na okres od dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mają jakieś pytania? Nie widzę, w takim bądź razie przystępujemy do głosowania nad przyjęciem projektu trzysta osiemdziesiąt sześć przez dwadzieścia dwa.
Borysiewicz Leszek, Borysiewicz Małgorzata, Cichocka Kurdziko Beata,
Za.
Za.
Czeczot Robert, Duś Piotr, Hałas Anna,
Za. Za.
Za.
Kalińska Wioleta, Kopka Łukasz, Męcina Katarzyna, Solski Krzysztof, Straszak Walter za, Sztuba Wioleta i Wójcik Paulina.
Za. Za. Za.
Stwierdzam, że projekt o numerze trzysta osiemdziesiąt sześć przez dwadzieścia dwa został przez Radę przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzeciego, mianowicie e, projektu uchwały o numerze trzysta osiemdziesiąt siedem przez dwadzieścia dwa w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Leśna, który również na wspólnym posiedzeniu przed sesją był omawiany. Czy są jakieś pytania w związku z tym projektem? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Leśna, projekt trzysta osiemdziesiąt siedem przez dwadzieścia dwa.
Borysiewicz Leszek, Borysiewicz Małgorzata, Cichocka Kurdziko Beata,
Za.
Za.
Czeczot Robert, Duś Piotr, Hałas Anna,
Za. Za.
Za.
Kalińska Wioleta, Kopka Łukasz, yy, Męcina Katarzyna, Solski Krzysztof, Straszak Walter za, Sztuba Wioleta i Wójcik Paulina.
Za.
Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie przez Radę. Przechodzimy do punktu czwartego. Projekt uchwały o numerze trzysta osiemdziesiąt osiem przez dwadzieścia dwa w sprawie zmiany budżetu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Tak jak poprzednie, był omawiany na posiedzeniu wspólnym komisji. Czy są jakieś pytania do projektu?
Nie widzę. Przechodzimy do głosowania uchwały w sprawie zmiany budżetu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Projekt numer trzysta osiemdziesiąt osiem przez dwadzieścia dwa.
Borysiewicz Leszek, Borysiewicz Małgorzata,
Za.
Za.
Cichocka Kudziko Beata, Czeczot Robert,
Za.
Za.
Duś Piotr, Hałas Anna,
Za.
Za.
Kalińska Wioleta, Kopka Łukasz, Męcina Katarzyna, Solski
Za. Za.
Za.
Krzysztof, Straszak Walter za, Sztuba Wioleta i Wójcik Paulina.
Za. Za.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta przez Radę jednogłośnie. W związku z wyczerpaniem porządku obrad uważam pięćdziesiątą dziewiątą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Leśnej za zamkniętą.